Wystawa na przykład Nowy Dom Polski pokazuje 9 domów, które chociaż wydają się bardzo atrakcyjne formalnie, to zostały na tę wystawę wybrane nie z powodu swojej formalnej atrakcyjności bynajmniej, tylko z powodu tej właśnie mądrości i dojrzałości i tego, że każdy z nich ma jakąś ideę, jakiś pomysł, który organizuje cały projekt i dzięki któremu możemy je nazwać mądrymi. Jest to albo nawiązanie do otoczenia, w którym dom się znajduje. I przez otoczenie rozumiemy zarówno środowisko przyrodnicze, które jest tam zastane, jak i kontekst kulturowy, czy dziedzictwo historyczne. A przez tę dojrzałość rozumiemy także to, że metoda budowania tych domów nie jest taką modernistyczną metodą, gdzie architekt jest demiurgiem wymyślającym rozwiązanie, które następnie użytkownik dostaje lub kupuje, tylko rozmawia z przyszłym użytkownikiem, jak przyszły użytkownik bardzo klarownie artykułuje swoje potrzeby. I dom, który z tego powstaje, jest wynikiem tej rozmowy.
Ta wystawa powstała z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że o architekturze mówiło się do tej pory bardzo dużo, ale głównie w kontekście negatywnym, akcentując to, co się w architekturze w Polsce nie udaje, czyli nie udaje się ogarnąć chaosu w krajobrazie, nie udaje się budować spójnie. To były główne tematy w ogóle takiego dyskursu architektonicznego. Natomiast wydaje nam się, że właściwie zamiast odbijać się od tego negatywnego kontekstu ciągle i zawsze, warto zacząć mówić o architekturze po prostu w sposób pozytywny, dlatego że tych przykładów mamy coraz więcej, są naprawdę coraz lepszej jakości, odzwierciedlają nie tylko światowe tendencje, ale też pokazują pewną dojrzałość środowiska architektów i klientów w Polsce.
To, że ta wystawa jest pokazywana w Muzeum Sztuki Nowoczesnej, no, jest dla mnie osobiście po prostu oczywistością. Trudno wyobrazić sobie dwie instytucje, dwie organizacje bardziej zbliżone swoim programem, zainteresowaniami, swoimi celami niż muzeum i Centrum Architektury. Inicjatywa wyszła od Centrum Architektury. Cieszymy się, że ich propozycja trafiła do nas. Przyjęliśmy ją z wielką satysfakcją, bo dla muzeum od początku architektura I przestrzeń publiczna, i krajobraz kulturowy jest tak samo ważny jak sztuka. I to jest i w programie muzeum, myślę, widoczne od samego początku i też myślę, że tożsamość muzeum zbudowana jest w dużej mierze na dyskusji, na udziale w dyskusji o architekturze i na kreowaniu tej dyskusji.
Pokaz w Muzeum Sztuki Nowoczesnej to dopiero pierwsza edycja wystawy. Jesienią pojedzie ona do Wrocławia, do Muzeum Architektury, gdzie zobaczy ją wrocławska publiczność. Mamy nadzieję też, że trochę międzynarodowej odwiedzającej Wrocław. Ale to będzie ostatni pokaz wystawy w Polsce, bo wystawa została tak naprawdę pomyślana jako produkt eksportowy, jako narzędzie popularyzacji tego, co dobre w polskiej architekturze za granicą. Dlatego też jest taka niewielka, żeby było łatwo ją przewozić. Mamy już na pewno pokaz w Berlinie w listopadzie, w Instytucie Polskim, a do tego program wykładowy i dyskusyjny na Politechnice Berlińskiej. Natomiast w lutym kolejny pokaz wystawy w Wiedniu, w bardzo prestiżowym miejscu, bo w kwartale muzeów w Centrum Architektury. I tam również odbędzie się program wykładów, prezentacji, które przybliżą trochę kontekst wystawy, pozwolą publiczności austriackiej, która chyba niewiele wie o tym, co się dzieje w polskiej architekturze, zrozumieć, co się jeszcze za tymi domkami kryje, co słychać w innych dziedzinach architektury w Polsce. No a po Wiedniu mamy zainteresowanie wstępne z Pragi, z Tel Awiwu, z Tokio, także wystawa będzie jeździć i mamy nadzieję, że będzie takim instrumentem zaciekawiania, będzie służyła zaciekawieniu publiczności zagranicznej na temat polskiej architektury w ogóle.